Mój pracownik nie mógł usiedzieć 5 minut w miejscu. Myślałam, że ma ADHD. Oto jak radzić sobie z pracownikiem, który ciągle potrzebuje się ruszać. Dla nich siedzenie to powolna śmierć. Paweł rano był bardzo produktywny, ale po południu robił się rozdrażniony. Nie mógł się skupić i ciągle wiercił się na krześle. Myślałam, że praca go nudzi. Aż zauważyłam, że w przerwie zawsze chodzi po korytarzu, chodzi po schodach zamiast windą i ciągle się przeciąga. On po prostu nie może długo usiedzieć w jednym miejscu. Odkryłam trzy sposoby radzenia sobie z taką osobą. Pierwszy, pozwól mu robić spotkanie na stojąco lub spacerując. Zamiast siedzieć w sali, idźcie na rozmowę do parku. Drugi, daj mu zadania, które wymagają chodzenia. Spotkania z klientami, kontrole w terenie, dostawy do innych działów. Niech ma powód, żeby wstać z krzesła. Trzeci, nie każ mu siedzieć całymi godzinami. Pozwól na częste przerwy, stretching, wyjście na zewnątrz. Dla nich długie siedzenie to tortura. Paweł stał się najlepszym pracownikiem, gdy zaczął jeździć do klientów i robić spotkania spacerując. Zaobserwuj po więcej takich wskazówek.